Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał z cyklu, gdzie będę Wam prezentował najlepsze komiksy z danego gatunku, bo tak powinienem powiedzieć. Tutaj nie ukrywam, że jest to coś trochę tak w klimatach, które ja też lubię poniekąd, więc wziąłem więcej tu, już widzę, zdradzam Wam pewną z pozycji pierwszej, która tutaj leży. Dajcie znać, czy w ogóle wyłapujecie, co to jest za tytuł. E, <clears throat> więc no, co mogę dużo powiedzieć. Crime noir, sensacja, szpiegowskie, klimaty sensacyjne, coś w ten desen tutaj stwierdziłem, że Wam wybiorę. I dwie rzeczy. Pierwsza, zanim zaczniemy w ogóle ten materiał, proszę Was o to, abyście totalnie mieli wyrozumiałość, w sensie takim, nie będę się jakoś specjalnie rozwodził. Tego jest naprawdę sporo, jak tutaj tak patrzę. Każdy z tych materiałów znajdziecie u mnie na kanale, więc po prostu se wyłapiecie, gdybyście chcieli, wpiszcie i na pewno Wam się wyświetli. I ja jakoś nie będę specjalnie się nad fabułą tutaj rozwodził, bo ten film by trwał bardzo długo, a nie chciałbym, żeby trwał w nieskończoność, nie chcę Was też trzymać. Te materiały są bardziej w formie takiej prezentacji, szybkiego skrótu komiksów, które gdzieś tam ja Wam polecam i mam je w swojej kolekcji. Chciałbym się z Wami niby pochwalić. Nie wiem, czy to nie będzie na razie taki ostatni materiał z tych gatunków, które chciałem dla Was publikować. Większość to, co chciałem zrobić, zrobiłem. Jeszcze zastanawiam się nad jakimiś takimi obyczajówkami, ewentualnie okruchy życia, nie wiem jak to nazwać teraz, jak jest modnie. Ale to zobaczymy, jakby do tego tutaj podejść. Więc tu bardziej będę czekał na Wasze opinie i sugestie, jakie Wy byście chcieli, może coś z gatunków jakichś konkretnych, abym Wam tutaj opisał, pokazał, przedstawił, opowiedział, więc będę czekał na Wasze zdanie na ten temat. Jak Wy się na to zapatrujecie. I oczywiście przy okazji zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego nie zrobiliście, jeżeli jesteście nowymi widzami na moim kanale. Będzie mi bardzo miło wtedy. No i oczywiście skomentujcie, polubcie i udostępnijcie. Pokażcie innym i mi to bardzo pomaga, a inni dzięki temu będą mieli możliwość dowiedzenia się. Ja jestem ciekaw też waszych komentarzy, przede wszystkim jakie wy pozycje byście polecili tutaj, polecili mi. Może czegoś nie przeczytałem, więc czekam, czekam na wasze sugestie. A tu, tak jak wspomniałem, tak będziemy robili. Szybki tylko przegląd i zacznijmy właśnie od pierwszego komiksu. Czarna Magia. Czarna Magia, czyli najnowsza pozycja od <coughs> Kurwa, skąd już to? Od wydawnictwa Mucha, czyli okultyzm, ale i też sensacja w mocnym słowa tego znaczeniu. Bardzo dobra pozycja, która mega pozytywnie mnie zaskoczyła. Jakiś czas temu robiłem materiał, więc e, możecie sobie zerknąć i będziecie wiedzieli, o czym mowa. Innym też świeżym tytułem, akurat w tym wypadku e, <clears throat> to jest pierwszy tom, ale Reckless od Eda Brubakera i Seana Phillipsa, twórcy Criminal, który akurat prywatnie nie jest jakimś moim ulubionym tytułem i ja uważam, że zdecydowanie to jest lepsze, aczkolwiek wszystko, co robi Ed Brubaker i Sean Phillips, jeżeli sobie wpiszecie i znajdziecie, będzie wam polecane, tak jak choćby nawet Zaćmienie, które zapomniałem wziąć gdzieś z półki, więc coś właśnie od tych dwóch <clears throat> artystów na pewno zawsze będzie na topie. Księżycówka, ponownie Mucha, tutaj tak po kolei z półek ściągałem. Księżycówka jest to fajny, klimatyczny, gangsterski mm, komiks duetu Azzarello i Risso z elementami trochę takimi nadprzyrodzonymi, wilkołaki i te klimaty, ale pędzenie bimbru oraz e, lokale, gdzie gra jazz. Coś niebywałego, naprawdę świetnie się to czyta. Sześciotomowa seria zakończona, ja już ją <clears throat> prezentowałem na swoim kanale. Good Asian, przepraszam, gdzieś tracę ostrość, czyli Dobry Azjata od wydawnictwa w tym wypadku Lost in Time. Bardzo fajny, klimatyczny, taki noirowski komiks opowiadający o osobie, która mimo że z innego świata tak naprawdę może zostać detektywem. On dostał Eisnera w ogóle, to jest ważna informacja dla Was. A przy okazji, no mówię, przyjemnie się to mega czyta i, i bardzo fajnie, że tak powiem, została ta historia opowiedziana. <clears throat> Coś troszeczkę jak dawno temu w Ameryce, jeśli kojarzycie. Tu trochę coś innego, ale też w klimatach detektywistyczno, takich lekko noirowskich. Clean Breaker od wydawnictwa Team of Comics. Mówię, gdzieś tracę tą ostrość. Te okładki chyba takie są. O jest, od Felipe Nuneza. Bardzo fajna historia. Taka właśnie, no tak jak wspomniałem, z tych gatunków tutaj, ale no mimo upływu czasu gdzieś ten komiks cały czas na tyle mnie intryguje i bawi, że ja go mam w swojej kolekcji, a w żaden sposób mi się nie nudzi. Tylko że warto wspomnieć, że tutaj mamy do czynienia z antropomorfi-, z antropo...
No weźcie, antropomorficznymi zwie... postaciami. O, będziecie mieli moją wpadkę. Świetnie zostało to tutaj przedstawione i naprawdę, mimo pewnych gorszych momentów, o których nie chcę się <clears throat> tutaj rozwodzić, ten komiks jako całość dla mnie się bardzo sprawdza. Ale no, warto po niego sięgnąć. Mówię, to jest starszy tytuł w sumie troszeczkę w porównaniu e, choćby nawet do e, dobrego Azjaty, ale myślę, że i tak tutaj e, znajdziecie <clears throat> coś z tych tytułów, które mówię, czy nowsze, czy starsze, które wam przypasują, bo tak jak patrzę tu cały czas na tą półkę, to poniekąd czym dalej w las, tym może być jeszcze starzej. Są naprawdę tutaj stare, dobre tytuły, które <clears throat> w żaden sposób nie straciły nic na wartości dla mnie, bo cały czas pozostają w mojej kolekcji i to się chyba liczy. James Bond. James Bond od wydawnictwa Non-Stop Comics. Dwutomowa seria, bardzo przyjemna. No, James Bond. No, sami wiecie, prawda? Nie muszę chyba się tutaj rozwodzić. Nie wiem czemu, może dlatego, że lubię na swój sposób trochę tego bohatera, komiksów z Jamesem Bondem jakoś specjalnie nie mamy, więc ja je mam w swojej kolekcji i bawię się nimi. Przy Non-Stop Comics pozostając Jess Maynard, ostatnio trzeci tom się pojawił. Też fajna taka trochę szpiegowska, trochę gangsterska pozycja, ale przede wszystkim przepięknie narysowana. Bardzo, bardzo ładnie narysowana. Barcelona i, i nie wiem, te klimaty takie hiszpańskie generalnie, <clears throat> ale i nie tylko. Muzyk troszkę taki, nie wiem, człowiek, no nie obejrzy świat, ale taki lekkoduch, o, to jest dobre określenie, i te przygody, które on przeżywa i gdzie musi czasami tak podjąć pewne działania, no urzekło mnie to z tym niesamowicie bardzo ładnym rysunkiem, jak dla mnie, naprawdę. To mi się trochę kojarzy, nie wiem dlaczego. Kojarzycie takie anime gangsta, gangsta, gangsters? I kiedy patrzę na ten tytuł, na Jezza Maynarda i tak sobie przypominam tam to anime, to stwierdzam, że naprawdę to bardzo dobrze pasuje pod tym względem i tutaj świetnie wpasowuje się w ten klimat. Nie wiem czemu. Czasem tak mamy, prawda? Wy też pewnie macie, że coś wam gdzieś tam się w głowie ubzdura i z czymś to kojarzycie za każdym razem, po prostu nawet jeżeli ktoś mówi, że tak nie jest, ale wy macie takie utwierdzenie w tym, że to mi pasuje, to mi gra i Dlaczego to zmieniać? Dlaczego mielibyśmy to zmieniać, prawda? <clears throat> Coś innego, ale od Kaboom. Black Beetle, nie mylić to z Blue Beetle ze świata D C. Gangsterski, taki pierwszo-drugowojenny klimat jazzowy, też coś trochę na wzór dawno temu, może nie w Ameryce już tym razem, ale no też tamte lata, tamte klimaty, ale przede wszystkim Francesco Francavilla i jego świetne rysunki, które tutaj idealnie wpasowywują się. Trochę taki superbohaterski klimat, ale tak jak mówię, cały czas pozostaje on gangsterski. To jest stary tytuł, jeśli chodzi o Kaboom, a dalej raczy mnie swoim tym urokiem wizualnym przede wszystkim. Kolejna pozycja, względnie nowa, Gun Honey. Świetna pozycja, świetna, piękna kobieta, główna bohaterka nasza. To, to jest tak na zasadzie, że każcie jej przemycić jakąś broń gdzieś, przenieść cokolwiek i ona to zrobi na tej zasadzie. Ale też historia ma drugie podno-, podłoże fabularne, bardzo ciekawe, w sensie historii naszej bohaterki. I tutaj świetnie to wszystko ze sobą współgrało. No mi się mega to podoba i możliwe też właśnie ze względu na jej uroki. Mam już dwa tomy na rynku, Egmont nam to funduje i powiem szczerze, że bawię się przy tym świetnie, więc ja Wam osobiście polecam. <clears throat> Z klasyków nie mogło zabraknąć Sin City Franka Millera. Dzieło fenomenalne, dziesięć na dziesięć pod każdym względem, niesamowity klimat, gangsterzy, policjanci i, i główny bohater i w ogóle wszystko, co tutaj się dzieje. No, to jest Sin City. Chyba nie muszę wam, tak jak w przypadku Jamesa Bonda, mówić nic na temat tego tytułu. Zresztą doczekał się nawet ekranizacji kinowej, więc sami macie odpowiedź. Jakie to jest wybitne dzieło na swój sposób. Idziemy sobie tutaj dalej. Co mamy jeszcze dla Was? Mam jeszcze dla Was Scalpa. <clears throat> No, Scalp też w sumie sensacja, gangsterzy, człowiek, który jest pochodzenia gdzieś tam tak, dawnej tej Ameryki Północnej, gdzieś czerwonoskórzy Indianie i tak dalej, a on jako agent F B I pod przykrywką działa, aby zinfiltrować, to może złe określenie, ale no żeby zadziałać jakoś tak przeciwko, no jakby nie patrzeć, swoim pobratyńcom trochę. Kasyno, em, narkotyki, przemoc jakaś tam, prawda, <clears throat> oraz jego dziwna relacja z córką Jednego z ważnych postaci w tymże komiksie, która też zresztą jest uzależniona od narkotyków. Mocny komiks, ale ja go bardzo lubię. Tu Jason Aaron i Guerra zrobili świetną robotę. Idziemy dalej. Śpioch. Śpioch od ponownie Ed Brubaker i Sean Phillips, czyli sprawdzony duet. Śpioch z imprintu Vertigo, choć tutaj to bardziej chyba nie Vertigo, tylko powinienem powiedzieć Wildstorm, prawda? To, co stworzył między innymi Jim Lee. Fenomenalna historia, która opowiada w sumie o superbohaterze na swój sposób. Nasz tutaj ten tytułowy Sleeper, gość, który tak jakby jest odporny na ból, co też może być zgubne, bo jeżeli nie czujemy bólu, a przekroczymy jakąś tam dawkę tych negatywnych skutków, które musi przyjąć nasze ciało, no to jest totalna lipa, prawda? A tutaj coś takiego mamy, do tego dochodzi też wątek femme fatale, kobiety, która jest totalnie szalona. No i to, że on sam działając pod przykrywką, jedyna osoba, która może mu w tym wszystkim pomóc, nagle no, jest niedysponowana i w sumie nikt nie wie, kim on jest. Bardzo ciekawy, dwutomowy, bo tak został wydany przez Egmont u nas tytuł. Szczerze Wam polecam. Dalej do jednej z moich ulubionych pozycji, jeśli chodzi o imprint Vertigo, sto naboi. Świetna historia, już stara, sprawdzona. Wyobraźcie sobie, że dostajecie właśnie możliwość zrobienia czegoś, co chcieliście zrobić, albo mówiąc najbardziej tak prosty i kolokwialny sposób, odpalenia kogoś bez żadnych konsekwencji, żadnych tam <clears throat> późniejszych następstw tego. Dostajecie broń i sto naboi nie do wykrycia. Odpowiedzcie sobie sami. I jeszcze Minutemeni tutaj, którzy się pojawiają. No świetny tytuł, naprawdę, ja go bardzo lubię. Choć nie ukrywam, że trochę końcówka mnie e, no, nie do końca pozytywnie zaskoczyła. I tak e, zepsuło to ten cały klimat tej historii. A to jest, tak jak tu patrzę na swoją półkę, sześć grubych tomów plus e, później dodatkowy jeszcze taki był e, wydany spin-off, mógłbym powiedzieć chyba. Zbliżamy się już do końca. Coś zupełnie innego od wydawnictwa Marginesy. Czarne nenufary, zbrodnia z monetem w tle oraz <clears throat> wątkiem romantycznym. Świetna historia. Może trochę niedoceniana, nie wiem, ale ja pomimo upływu czasu dalej mam ją w swojej kolekcji i nie chcę tutaj się w żaden sposób jej pozbywać. Pięknie narysowana przede wszystkim. Szkoda, że wydawnictwo Marginesy generalnie rzecz biorąc zaczęło, prze, znaczy przestało publikować komiksy, bo może nie mieli ich wiele w swojej ofercie, ale były naprawdę ciekawe.
I tutaj na końcu mam coś, no powiedzmy takie detektywistyczno-klimaty noirowskie, choć może nie do końca. Mamy dwie pozycje od wydawnictwa Kurz. Pierwsza to jest Raffington Event. Event. Postać, która pierwotnie pojawiła się w Rorku i stała się no, no, jakiś, w jakimś sensie tak popularna, że po prostu doczekał się swojego cieniutkiego takiego komiksiku. Wydawnictwo Kurz go wydało i to jest taki klimat, no mówię, rorkowy, niewyjaśniony do końca, pewne jakieś zagadki i w ogóle dziwne sytuacje, ale ma jakiś taki klimat właśnie noirowski, jakiś taki mroczny. Tutaj też um, można byłoby do tego dodać od Andreasa. Przypomnijcie mi, muszę zerknąć. No nie mam gdzieś go tutaj pod ręką. Kołto? Kurczę, jak to się wymawiało? Przypomnijcie mi, ale wiecie o co mi, o, o co mi chodzi, czy choćby nawet mm, jeszcze drugi też tytuł Andreasa od Egmontu. I one tutaj mogłyby się pod to podpiąć. Także tu już mówię, tak trochę ja to sobie na doczepkę te tytuły biorę, ale uważam, że one w pewnym sensie mogłyby gdzieś mieć ten taki czynnik, który by je łączył w tych właśnie takich klimatach mrocznych, może już nie tyle gangsterskich, czy no, takich takich noirowskich, ale takich właśnie detektywistycznych z takim klimacikiem, prawda? A na koniec jeszcze mam dla was Styx. No właśnie tutaj Andreas maczał palce razem z Foesterem. Styx mocno taki paranormalny, trochę z demonicznymi motywami, ale ma taki właśnie też w, tej, w tym stylu, w tej kresce, tak jak nawet tutaj patrzę, taki właśnie noirowski, no sami wiecie, klimat, no już brakuje mi tych słów, już dużo tego nagrywam <laughs> wszystkiego teraz i, i po prostu gdzieś mi ucieka ta myśl, ale, ale no mówię, ma w sobie coś właśnie takiego, że jest tutaj wątek paranormalny z elementami demonicznymi, z diabłami i z czym tylko innym, ale jest ten taki też dochodzenia tego śledztwa, ujawnienia pewnego sekretu, czyli właśnie takie detektywistyczne podejście do tego i naprawdę patrząc na kreskę przede wszystkim i na to, jak to wszystko wygląda, idealnie pasuje i mega mi się pod tym względem podoba, więc myślę, że warto też o nim po prostu wspomnieć. To jest akurat okładka limitowana, ale były też, była też regularna, taka normalna, dostępna. Nie wiem jak z dostępnością teraz tego komiksu, bo on jest też troszeczkę starszy, aczkolwiek myślę, że powinniście jeszcze go trafić. Więc tutaj mówię, nie rozwodziłem się, bo i tak Już mamy dziewiętnastą minutę, a nie po to są te materiały, a chciałem wam przybliżyć te tytuły, <clears throat> które tutaj właśnie w tych klimatach takich się wstrzeliwują. Mam nadzieję, że dobrze dobrałem. Dajcie znać w komentarzach właśnie, czy któreś z nich byście wy-, wybrali, albo któreś dodatkowo byście um, anulowali, stwierdzili, że jednak one tutaj nie pasują. No i czekam na wasze jakieś propozycje, które może mnie zaskoczą, może których nie czytałem, albo gdzieś tam nie podszedłem do nich w takim tonie. Jestem ciekaw waszych właśnie komentarzy, co wy mi takiego polecicie. A tymczasem ja mówię wam cześć. Dziękuję za ten cykl. Myślę, że to na razie tyle. Jeszcze myślę o tych takich właśnie obyczajówkach bardziej, jakichś takich komiksach w cudzysłowie życiowych, które gdzieś tam sobie wybiorę. Czy w ogóle to jako te pseudo-okruchy życia mogę w ogóle użyć tego określenia. Dajcie mi znać właśnie, czy coś takiego by się nadawało, czy jeszcze ewentualnie taki bonusowy materiał mógłbym nagrać za jakiś czas. No a przy okazji wam jestem ciekaw waszych opinii, czy wy jakieś jeszcze komiksy byście mogli mi polecieć, w sensie z tych gatunków, które ewentualnie ja nie nagrałem, a które można byłoby podpiąć właśnie pod ten cykl, który tutaj wam funduję z tą playlistą. Więc czekam na waszą opinię, czekam na wasze zdania i propozycje. A tymczasem cóż, mówię wam cześć i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się.